Od wybuchu zarazy ścigają nas błękitne słońca. Zabili tylu ludzi, co ta choroba.
To prawda, co mówią, że zaraza nie dotyka ludzi?
Tak, to chyba jakaś broń biologiczna, skoro może zarazić tyle różnych gatunków. Błękitne słońca uważają, że to sprawka ludzi. Strzelają do nas bez ostrzeżenia. Bóg wie, ilu z nas już zginęło.
Powinni pilnować worczów, nie nas. Od wybuchu zarazy stopniowo przejmują teren błękitnych słońc.
Opowiedz mi o błękitnych słońcach.
To gang najemników, głównie Turian. Dawniej rządzili w tej dzielnicy. Na ogół utrzymywali ład i równowagę.
Dopóki dostawali pieniądze za ochronę, wszystko było w porządku. Stawki były rozsądne, a przynajmniej jak na Omegę.
I wtedy wybuchła ta przeklęta zaraza. Wszyscy zaczęli umierać. Pojawili się worcze, błękitne słońca stracili kontrolę, a cała dzielnica stała się strefą wojny.
Powiedziałaś, że worcze pojawili się po wybuchu zarazy?
Zaraz po objęciu dzielnicy kwarantanną. Worcze są odporni, więc nie chorują.
Nie wiem, skąd się wzięli. Nigdy nie było tu zbyt wielu worczów. Wszystko to wyglądało na zaplanowane.
Tyle, że nikt nie wierzy, że worcze są zdolni stworzyć takiego wirusa. Błękitne słońca potrzebują innego kozła ofiarnego. Na przykład nas.
Powiedziałaś, że worcze przejmują teren błękitnych słońc?
Próbują. Błękitne słońca łatwo się nie poddadzą. Zaraza ich osłabiła, ale mają wystarczającą siłę ognia, żeby utrzymać część terenu. Turianie są w odwrocie. Im dalej w głąb dzielnicy, tym więcej zobaczysz worczów. Chyba że oni pierwsi zobaczą ciebie.
Szukam Mordina Solusa.
A, tak. Jego. Ma klinikę na drugim końcu dzielnicy.
Podobno przyjmuje uchodźców. Próbuje pomagać ofiarom zarazy. Chroni ich przed błękitnymi słońcami i worczami.
Akurat. Lekarz z wojskowymi mechami pomagający ludziom za darmo. Na Omedze. Dorośni.
Nie przepadacie za doktorem i jego kliniką.
Worcze próbowali się tam wedrzeć. Wykosił ich bez wahania. Pach, pach, pach. Nawet nie skorzystał z mechów.
Wtedy błękitne słońca dowiedziały się, że daje schronienie ludziom i chciały spalić klinikę. Ich też zabił. Potem wszedł do środka i wrócił do pracy. Jest wyprany z uczuć. Pewnie był w salariańskich oddziałach specjalnych.
Nie możecie tkwić w tym mieszkaniu. Jeśli dotrzecie do Mordina, może przynajmniej dożyjecie końca kwarantanny.
Oszalałeś? Nie mamy szans. Na ulicach roi się od błękitnych słońc i worczów. Nie mamy nawet pistoletów.
Poza tym nie będę ryzykował życiem z powodu plotki, że jakiś salarianin da mi schronienie.
Przez jakiś czas możecie się ukrywać w tym mieszkaniu, ale nawet jeśli nie dopadną was najemnicy, umrzecie z głodu.
Łatwo ci mówić. Jesteś uzbrojonym po zęby żołnierzem. My jesteśmy zwykłymi ludźmi.
Tak. Mówisz, jakbyśmy byli jakimiś tchórzami.
Tchórz godzi się na śmierć zamiast walczyć o życie. Jeśli chcecie przeżyć, musicie na to zasłużyć. Zlikwiduję każdą grupę worczów i błękitnych słońc, którą napotkam po drodze do kliniki Mordina. Ale nie mogę prowadzić was za rękę, jednocześnie tocząc walkę.
No dobra. Jeśli oczyścisz nam drogę, pójdziemy za tobą. To faktycznie nasza jedyna szansa. Poczekamy chwilę, aż oczyścisz drogę. I ruszymy do kliniki Mordina. Jeśli nam się poszczęści, spotkamy się tam.